Ernest Hemingway mówił: nie można uciec od siebie, przemieszczając się z miejsca na miejsce. Jedyne, na co mamy wpływ, to na siebie, tak? Nie wszystko w naszym życiu jest przyjemne, ale wszystkie te wydarzenia sprawiły, że my to my, ukształtowały nas, że my jesteśmy niepowtarzalni, tak?
Poznajcie prawdę, a prawda was wyzwoli. Wielu świętych mówiło o tym, że należy zajrzeć w siebie, aby odnaleźć prawdę. W moim życiu osobiście odnajdowanie siebie, odnajdowanie prawdy o mnie, poznawanie mnie i dążenie do nieba e, nie mogłoby się odbywać w taki sposób jak teraz, gdyby nie K S M.
Bóg wzywa nas po imieniu i tak samo wezwał wszystkich nas, tych, którzy jesteśmy w tym stowarzyszeniu, żeby wzrastać, żeby odkrywać siebie, odkrywać nowe horyzonty.
Nasz obraz składa się nie tylko z tego, co przeżyliśmy, czego byliśmy świadkiem, ale także kim chcemy być, kim, jaki jest nasz cel, co chcemy robić.
Nigdy nie spodziewałem się, że od ludzi może płynąć taka miłość. Zawsze byłem człowiekiem, który, który pragnął relacji z ludźmi, ale zawsze bardzo się ich bałem. Przez całe moje życie bardzo zabiegałem o relacje z ludźmi, zwłaszcza z dziewczynami, z osobami, które e, mogłyby e, mnie pokochać w jakiś sposób. Nigdy nie znałem możliwości kochania sam siebie.
I Pan Bóg powołuje nas do życia w obfitości, do życia w pełni radości i szczęścia, do takiego pokoju w duszy. I myślę, że K S M z każdym spotkaniem, z każdą, z każdym, z każdą chwilą pomaga nam zdobywać te cnoty, żeby rzeczywiście osiągnąć szczęście, ale szczęście w byciu sobą w Bogu, żebyśmy nie bali się być sobą.
Moim od zawsze takim marzeniem, marzeniem było być dobrym człowiekiem, być, e, znaczy zaznać takiego wewnętrznego spo-, spokoju i to umożliwił mi właśnie K S M.
W pewnym momencie, e, w pewnym momencie mojego życia wstąpiłem do K S M-u i K S M pozwolił mi pokochać siebie, pozwolił mi zebrać się na odwagę, by tak jak święty Stanisław Kostka ruszyć świat i, i zdobyć go.